I jesteśmy po zakończeniu meczu klubu piłkarskiego Piła Leśnik Margonin. Z nami jest Radek Góźdź, szóstka w tym zespole, przynajmniej pozycja na boisku, ale okej, zanim pozycja na boisku, to porównajmy sobie te dwa mecze, chyba że jest to nie do porównania. Piast Kobylnica i Leśnik Margonin. Wynik totalnie inny i mecz totalnie inny. Zgadzasz się?
No, zgadzam się, w Kobylnicy graliśmy bardziej tak jakby z, z większym zaangażowaniem, bo to była drużyna z, czuba, z, czub, no, z górnej półki. Mi się wydaje, że może było inne przygotowanie mentalne i w tym chyba będzie problem tkwił, że, że po prostu myśleliśmy, że Margonin przed y, strefą spadkową będzie się bronił i może dlatego tak, kurczę, trochę, trochę tej werwy brakowało dzisiaj.
Chociaż wydaje mi się, że ta początek tej pierwszej połowy, piętnaście dwadzieścia minut, to było całkowicie pod wasze dyktando. No i chyba centymetrów tego zabrakło, żeby, żeby tą piłkę gdzieś do tej siatki nawet wślizgnąć po prostu.
No tak, sytuacji znowu mieliśmy multum. No niestety nieskuteczność, to w Kobylnicy w sumie zadziałało, bo co mieliśmy, to strzelaliśmy. No szkoda, szkoda tych sytuacji, ale trzy punkty się liczą, jesteśmy, pniemy się w górze, już dwadzieścia jeden punktów, oczko, bawimy się dalej.
Jak ci się na tej pozycji numer sześć gra? Bo to nie jest twoja pozycja, którą zaczynałeś ten sezon. Zostałeś przesunięty w trakcie trwania tego sezonu. Jak tutaj ten obszar ci się, jak, jak, jak widzisz siebie na tym boisku?
Mi się gra bardzo dobrze, no i chyba widać po wynikach, że ta zmiana pozycji dała dużo też drużynie, bo odkąd gram na tej pozycji nie przegraliśmy żadnego meczu, wygraliśmy bodajże trzy, jeden zremisowaliśmy. Także może taki jakiś talizmanem <laughs> będę teraz na tej pozycji. Miejmy nadzieję, że już do końca rundy nie przegramy. Wiadomo, że to trochę ze śmiechem, ale mam nadzieję, że tak będzie.
Czyli Radzie na szóstce, drużyna też na szóstkę w takim razie.
No, jak najbardziej.
Oby tak dalej, okej. A ten mecz, powiedziałeś, że, że tutaj swoja mentalna też miała, miała wpływ, a czym, czymkolwiek zaskoczył cię przeciwnik? Bo przecież mieliśmy okazję grać z nim w Pucharze Polski na tym samym stadionie, przegraliśmy jeden do zera wtedy. A teraz czymkolwiek was zaskoczyli? Zagrali jakoś inaczej? Czy tego, się, tego czego się spodziewaliście, to tak właśnie było?
Nie, wiedzieliśmy, że Leśnik Margonin zagra bardzo agresywnie. Będą chcieli wydrzeć trzy punkty, no potrzebują tych punktów jak tlenu. Zaczęło też Jastrowie punktować, dlatego no, potrzebują tych trzech punktów. Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz, no ale koniec końców my mamy te trzy punkty, nieważny wynik, nieważny styl, za, na koniec ligi nikt tego nie będzie, nie będzie nikt pamiętał, jak my tu graliśmy, czy brzydko, czy, czy ładnie, po prostu liczą się trzy punkty.
Na boisko, na boisku przebywałeś nie przez całe pełne dziewięćdziesiąt minut, zostałeś zdjęty w drugiej połowie przez trenera Pawła Nawrockiego. To było pokłosie żółtej, a, żółtej kartki, którą otrzymałeś, e, a mecz rzeczywiście stał się w drugiej połowie taki trochę nieobliczalny. Dwa, e, kwestia poobijania ciebie, bo, bo też szedłeś wcześniej w, w Kobylnicy, czy jeszcze był to inny powód?
Nie, ta żółta kartka zadecydowała. Wiadomo, że tu każdy już mój kolejny faul mógł, mógł być konsekwencją dru- drugiej żółtej i czerwonej, więc trener był po prostu bezpieczny i zmiana poszła, ale myślę, że bardzo dobra decyzja. Miłosz Kowalski wszedł i też zrobił bardzo dobrą robotę.
No to został przed wami ostatni mecz tej rundy w Przyprostyni. To też drużyna, która zaczęła punktować w ostatnim czasie, trochę tak jak my, czyli takich starcie zespołów, które w drugiej części tej rundy zaczynają punktować i to mocno.
Tak, to prawda, Przyprostynia chyba też z Kobylnicą wygrała, z tego co kojarzę. Wtedy Kobylnica mogła zdobyć fotel lidera. Także to będzie ciekawy na pewno dla oka mecz. Mam nadzieję, że kibice będą oglądać, czy to przyjadą do przy, Przyprostyni, czy przed telewizorami. Mam nadzieję, że będą nas wspierać. No a my jedziemy po trzy punkty. Jak już ta seria trwa, to niech trwa jak najdłużej.
To a propos serii jeszcze, Adrian Pietrowski powiedział po meczu w Kobylnicy coś takiego, że trochę szkoda, że ta runda się już kończy, bo, bo nabraliście wiatru w żagle, jeszcze tam jeden, dwa mecze by się przydały. Jesteś tego samego zdania, czy już wystarczy?
No, ja, moim zdaniem no i tak i nie, ponieważ też są mikrourazy poszczególnych zawodników. Sam mam lek lekki uraz, także moglibyśmy to dociągnąć i grać dalej, ale no mówię, no zdrowie jest chyba ważniejsze i ważniejsza jest regeneracja jednak. Więc
No to dzięki, Radziu, powodzenia i zdrówka.
dziękuję.
Dzięki. Tym razem z nami Janek Stasiak, czyli blok defensywny dzisiaj do wywiadów nominowany. E, no ale nie ma co się dziwić, zero z tyłu to zawsze dla, e, dla formacji obronnej jest sukces oczywiście, tak?
No tak, dzisiaj świętujemy Dzień Niepodległości, ale także świętujemy czyste konto. Jest słowo do świętowania, bodajże chyba drugie w lidze, jeżeli się nie mylę. No cieszy tam, nie dawaliśmy dojść tak przeciwnikowi do groźnych sytuacji. Parę mieli sytuacji, ale to z każdym meczem nam się poprawiało i coraz lepiej graliśmy w obronie.
Dzisiaj tak mi się wydawało, że poza jedną może sytuacją, tam w drugiej połowie się machnąłeś chyba, to byłeś ty chyba, tak? Że tam, tam piłka przeleciała. Ale co ta piłka leciała w ten blok obronny, to, to tam Janek był głową, nogą, nawet gdzieś tam biodrem, ale zawsze gdzieś ta, gdzieś ta piłka cię szukała w tym polu karnym.
No szukała też mnie w polu karnym przeciwnika, tam mnie znalazła, ale ja nie znalazłem drogi do bramki. Ale tak, no trenujemy to, to na treningach. Myślę, że na początku sezonu nam to kulało, a już potem obrona pola karnego to, to nasza, już doprowadziliśmy to do perfekcji.
Spytałem Radka Góździa przed chwilą o to spotkanie, porównując je do meczu w Kobylnicy, bo pytanie w ogóle, czy to się da porównywać tego typu spotkania, czy po prostu w tej lidze każdy mecz jest kompletnie inny, bo gramy z drużyną Teraz z dołu tabeli, tydzień wcześniej graliśmy z drużyną z góry tabeli. E, To się w ogóle w jakikolwiek sposób da porównywać, no bo wyniki są diametralnie różne. E, Choć wydawać by się mogło, że skoro tam pięć do jednego, no to kibic sobie pomyśli, a jakoś chyba gładko pójdzie. A to niekoniecznie.
Oczywiście, że niekoniecznie. Mamy przykłady z najwyższych lig świata, gdzie drużyna pierwsza wygrywa nawet z drugą wysoko, a potem jakąś piętnastą drużyną w tabeli remisuje zero zero czy, czy przegrywa. No tak, ten mecz z Kobylnicą wydawał się na papierze trudniejszy, ale z tych moich dzisiejszych odczuć boiskowych łat-, łatwiej się grało nam w Kobylnicy. E, tutaj spodziewaliśmy się też podobnego meczu, ale wiadomo, że Margonin miał chyba czternaste miejsce w tabeli, więc też nie miał nic do stracenia. Zagrał wysoko, odważnie, agresywnie, ale sprostaliśmy.
Sprostaliście, chociaż ten wynik jeden do zera to zawsze jest taki niepewny, bo wszyscy dobrze sobie zdajemy sprawę z tego, że bramkę można stracić z przypadku dosłownie, a to jest tylko jeden gol różnicy. Czy w tej drugiej połowie z biegiem czasu, z biegiem minut upływających, gdzie no, nie potrafiliśmy zdobyć drugiej bramki, czy jakiejśkolwiek mieć przewagi, żeby zamknąć to spotkanie, wkradała się w waszą linię obrony jakakolwiek nerwowość, czy był absolutny totalny spokój, damy radę?
Myślę, że był totalnie absolutny spokój, to już tyle meczów mamy za sobą, czy ja z Radkiem, czy z Arkiem, czy Miki na prawej obronie, Koc na lewej. To już jest, znamy się nie od dziś, na spokojnie graliśmy. Wiedzieliśmy, że, że tam może się ta nerwowość wkradać, ale dobrze wychodziliśmy spod pressingu. Brakowało nam trochę z przodu tej piłki utrzymania. Tam może mieliśmy za dużo strat, ale nie, na spokojnie trzymaliśmy ten wynik. Wiadomo, że jeden zero to jest taki niepewny, ale czasem nawet dwa zero jest bardziej niepewny, więc, więc graliśmy dobrze.
No jeszcze powiem o jeszcze jednym zawodniku, wspomniałeś o całej formacji defensywnej, ale jest jeszcze taki człowiek, który jest za wami. E, czyli Franek, mówię o Franku e, Kandule, no bo kiedy wy gdzieś tam e, nie doskoczycie, e, nie dacie rady, a on tymi łapawicami swoimi długimi e, może was poratować i faktycznie kilka takich górnych piłek, które gdzieś w polu karnym wisiały, to były Franka.
No zdecydowanie, no dzisiaj Franek bardzo dobry mecz zagrał, szczególnie te wyjścia do tych, tych dośrodkowań, to myślę, że jakby nie wychodził, to jedna bramka padłaby dla Mar-, dla Margonina, ale super wychodził, myślę, że trochę też mu tego brakowało i dzisiaj, dzisiaj się pokazał ze świetnej strony, szczególnie przy tych właśnie górnych piłkach, ale też tam parę strzałów z dystansu obronił, więc bardzo dobry mecz.
A na ile to jest dla was, dla linii formacji obronnej istotne, że, że widzicie, że, że ten bramkarz jest w formie, że widzicie, że ten bramkarz jest pewny? Na ile to w waszym przypadku wzrasta również pewność siebie, jeżeli macie kogoś takiego za, za swoimi plecami?
No ogromnie nam to pomaga, to nawet jak Lewandowski kiedyś powiedział w wywiadzie tym swoim słynnym, że jak kolega obok gra i jest w formie, to on też lepiej gra. My jak wiemy, że Franiu y, dobrze się wprowadził w mecz, gra coraz lepiej, to my też się czujemy pewni, że mamy jeszcze tą ostatnią deskę ratunku z tyłu, więc, więc tak to pomaga.
To teraz zapytam ogólnie, bo wyniki pokazują to, że jesteście w formie, a pytanie, czy wy też tak czujecie, że jesteście w formie i to też was, tak jak wspomniałeś, kolega w formie, ty w formie, kolega obok w formie, kolega z przodu w formie, więc od razu jest pewniej, lepiej, bo wyniki pokazują, że no, no co tu dużo ukrywać, tak? Cztery ostatnie mecze, trzy zwycięstwa, jeden remis.
No zdecydowanie czujemy, że jesteśmy w formie, jesteśmy w gazie, poza tym to na treningach czuć, tak? Ta piłka fajnie chodzi, technicznie, że jesteśmy bardzo dobrzy, ale też się możemy z każdym meczem poprawiać. Wiadomo, żeby został jeszcze jeden mecz, skupiamy się teraz na nim. Drobne urazy są u nas w drużynie, ale mam nadzieję, że wszyscy będą gotowi na ostatni mecz.
No to zdrowia i powodzenia w takim razie na to ostatnie spotkanie w Przyprostyni.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki, Janek.
Dziękuję.
I ostatnia rozmowa przed nami. Bernard Szmyt, trener Leśnika Margonin. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry panu.
E, witamy w, w Pile. Z jednej strony, jeśli dobrze pamiętam, ale proszę mnie poprawić, bo pan wszedł do zespołu w trakcie trwania tego, tej rundy jesiennej i pierwszy mecz, który, który był pod pana wodzą, to był mecz w Pile Pucharowy. Czy to był mój błąd?
Dokładnie, do, dokładnie tak. Dokładnie tak było.
Ten mecz pan wygrał, czy, czy pański zespół wygrał jeden do zera. Tym razem role się odwróciły, ale zanim dokończymy sobie to spotkanie, to chciałbym pana zapytać o, o to, jak Leśnik się do tego spotkania przygotowywał. Czy to były jakieś specjalne przygotowania dotyczące meczu tutaj w Pile i z tym konkretnym rywalem, czy po prostu niezależnie od rywala robicie, robicie swoje?
Nie no, wie pan, ja jestem bardzo krótko w tym zespole i muszę zrobić no, przemeblowania z tego względu, że dużo zawodników mam kontuzjowanych i za dużo treningów nie mieliśmy z tego względu, że graliśmy jeszcze Puchary Polski. A w tej chwili, w ten miesiąc, no to patrzę, żeby ta organizacja gry w Leśniku Margonin w zespole była dobra na piątą ligę, bo w piątej lidze no, obowiązują pewne zasady, już to nie jest liga okręgowa czy, czy A-klasa. No tu trzeba te, taktycznie rozgrywać spotkania i myślę, że tymi zawodnikami, którymi dysponuję, no, chcemy jak najwięcej punktów ugrać do końca jesieni.
No tym bardziej, że pozycja w tabeli no, jest dosyć niebezpieczna, bo to jest chyba trzecie od końca miejsce, póki co przynajmniej, jeśli chodzi o Leśnik Margonin, więc czy to widzi pan zawodnikom w jakikolwiek sposób ciąży, czy wręcz przeciwnie, motywuje?
Mi się wydaje, że na tym poziomie to obciąża psychę zawodników z tego względu, że zawodnicy zawsze mają z tyłu głowy to, aha, przegraliśmy, a znowu przegraliśmy, a znowu nam punktu nie dopisano w tabeli. Także myślę, że to jest dużym obciążeniem dla tego młodego stosunkowo zespołu.
A pan się spodziewał e, po tym spotkaniu dzisiejszym, jak pan motywował swoich zawodników, jak on ich przygotowywał w szatni przed tym meczem, czego się pan tutaj spodziewał?
Piła miała w ostatnim okresie dwa trzy tygodnie notowała bardzo dobre rezultaty i ten mecz uważałem za bardzo trudny, ale liczyłem na to, że uda nam się ten mecz tutaj zremisować bądź pokusić się o zwycięstwo.
W sumie niewiele zabrakło, bo jeden do zera to jest zawsze bardzo niepewny wynik w piłce nożnej.
No dokład, dokładnie tak jak pan mówi, nie? Że jeden zero przegrać, no to tym bardziej rzutem karnym, nie? To yy, napawa optym-, optymizmem, z tego względu, że mój zespół rozegrał yy, dobre spotkanie. Na, na tą kadrę, którą w tej chwili mam, to rozegrał dobry mecz i myślę, że to powinno tylko procentować z biegiem czasu.
Wspomniał pan o tym, że rozegraliście dobre spotkanie, bo tak naprawdę no to czego w takim razie zabrakło pańskiemu zespołowi? No oczywiście gola, no to wiadomo, ale czego zabrakło, żeby tego gola tutaj strzelić?
No zabrakło, mi się wydaje, determinacji, nie? W uzyskaniu tego, tego gola i yy, po straceniu bramki żeśmy do tego dążyli. Myślę, że mieliśmy dwie, trzy sytuacje klarowne, do, ale umiejętności zawiodły.
Czasami tak właśnie bywa. Panie trenerze, kończymy już tą rundę jesienną powoli, ona już jest w schyłkowym swoim, w swojej fazie. Jest pan w stanie pokusić się, ja wiem, że to jest dosyć trudne, szczególnie dla trenera, który przychodzi w trakcie tej rundy, żeby pokusić się o takie krótkie podsumowanie tego, co pański zespół osiągnął lub tego, co mógłby osiągnąć, bo być może po prostu stać go na więcej.
No mi się wydaje, że w tym układzie personalnym, który na dzień dzisiejszy posiada Leśnik Margonin, to miejsce, które zajmujemy, bądź dwa miejsca, jakbyśmy byli wyżej, trzy miejsca wyżej, to jest yy, optymalnie. Bo ten zespół bez tych kontuzjowanych zawodników, czołowych zawodników, którzy decydowali o grze zespołu Leśnika, no nie ma i na nich nie możemy liczyć nawet na niektórych do czerwca. Z tego względu, że to są poważne kontuzje, to są wiązadła krzyżowe, to jest zerwane ścięgno Achillesa, zerwany brzusiec, także
Czyli bardzo poważne urazy przed pańskimi zespołami, ale z drugiej strony grać trzeba i, i punkty zdobywać trzeba, bo nikt tych punktów tutaj się, się przed Leśnikiem nie położy.
oczywiście.
Czy dla pana to w związku z tym trochę zbawienne jest to, że za chwilę kończymy tą rundę i ma pan większy spokój do tego, żeby to na spokojnie ten zespół przygotować do wiosny?
Wydaje mi się, że tak, nie? Że ten zespół potrzebuje w tej chwili czasu, i, a przede wszystkim odpoczynku, no i e, dużo, dużo treningów. Z tego względu, że niektórzy zawodnicy są przygotowani na sześćdziesiąt minut, a w piłkę się gra dziewięćdziesiąt plus to, co sędzia doliczy, prawda? Także że myślę, że ten mecz ostatni, który mamy w domu z Obornikami, no należałoby wygrać, chociaż wie pan, jak to wygląda w piłce, że nie zawsze jest to, co się chce, A myślę, że na rundę, w rundzie wiosennej Leśnik będzie się prezentował zdecydowanie lepiej.
To już będzie Leśnik taka, gdzie będzie już widać stempel trenera, e, nowego trenera w, w Leśniku na wiosnę?
No mi się wydaje, że stempel, stempel to jest dużo powiedziane z tego względu, że masz takich zawodników, jakich mamy. To jest jedna sprawa. Drugie okno zimowe transferowe nie jest przychylne do, dla zmiany barw klubowych przez niektórych zawodników, którzy by chcieli do nas dołączyć. A trzecia war-, bardzo ważna sprawa, ja jestem za tym, żeby zespoły amatorskie budować na swoich zawodnikach, czyli zawodnikach z Margonina i okolic.
To czego w takim razie należałoby życzyć? Spokojnej zimy i już bez kontuzji w Leśniku, bo już limit został całkowicie wyczerpany na cały sezon?
No mi się wydaje, że chyba na dwa sezony, <laughs> bo tylu kontuzjowanych zawodników to ja w tych zespołach, w których dotychczas pracowałem, to tylu zawodników kontuzjowanych nie mieliśmy i z tak poważnymi kontuzjami, nie?
To panie trenerze, dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję.